Boże, Szymek, wstawaj. Szymek, wstawaj, co to?
E, co, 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 co? Stary, co się dzieje?
Otoczyli nas. Jakieś, nie wiem, żółte ptaki jakieś, nie wiem.
Co, kto nas otoczył? Żółte tiktaki? Gdzie są żółte tiktaki?
Zobacz, zobacz. Co tam jest?
Co, co tam? Co to jest? Stary, to wszędzie, w każdej stronie, czemu mówisz, że otoczyli?
Bo wszędzie są.
Tutaj też są, stary! Na dole też są stare tiktaki? Stary, tutaj też one są! Nie!
Boże.
Miko, Miko, co ty tutaj robisz?
Miko.
Miko, co...
Boję się mega, masz tam taśmę, zaklej mnie tu.
Co ty, stary, co mam ci... Co? Dobra, zaklejam cię, zaklejam cię, stary. Czy on się, stary, boi mega? Stary, to ja cię będę trzymał cały czas w ręce, okej? Mam ciebie. Stary, jesteś? Miko, słyszysz mnie?
Jestem, jestem, jestem.
Masz tam tlenu dużo?
No się średnio, ale no.
Dobra, ja się będę starał trzymać w miarę dobrze ten...
Chodź po blaszkę szybko.
Ale one są tutaj znowu te żółte tiktaki. Dobra, budźmy Blaszkę. Halo, Blaszka, Blaszka, chodź!
Blaszka.
Blaszka! Blaszka, Blaszka, Blaszka!
A, dziaba, dziaba, dziaba.
Blaszka!
A! Ała, Jezu, to.
Stary, żółte tiktaki nas otoczyły!
Jakie tiktaki, co ty gadasz?
No zobacz sobie, stary, pójdź sobie tutaj. Ja, ja już nie chcę nawet na nie patrzeć. Weź sobie zobacz.
Gdzie, gdzie niby?
Popatrz tutaj, stary.
Gdzie? Co jest? Co się dzieje? Dlaczego oni mają taś?
Stary, widzisz? I nawet jakieś placki trzymają, one chcą chyba obrzucić nasz dom.
Co? Co jest?
Nie trząś tym kartonem.
Zamknęliście drzwi?
Stary, staram się nie trząść tym kartonem, no popatrz, nawet Mika mamy w kartonie teraz, bo się tyle boi.
Je... Co Miko? Daj, pokaż mi tego Mika.
Hejka.
Nie no, nie będę go wyciągał teraz, zostawmy go w kartonie, stary. Czekajcie, czekajcie, ja zacznę, ja, ja zacznę to nagrywać, bo już zacząłem w ogóle, jak mnie obudziłeś. I witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Życie Ekipy. Całe jesteśmy otoczeni przez jakieś żółte tiktaki. Nie wiemy do końca, o co chodzi. One chyba nie za bardzo też mówią po polsku, ale słuchajcie. Tak z kwestii takich normalnych, to ostatnio wbiliście na odcinku trzydzieści tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć łapek, więc mamy trzydzieści tysięcy dwieście
Co?
Wow.
siedemdziesiąt sześć dolarów. I dodać do tego to, co mieliśmy wcześniej, to wyjdzie nam trzydzieści siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt siedem dolarów, więc zostawcie łapkę w górę, żebyśmy mogli uzbierać tutaj na samochód. Pewnie tak kosztuje około stu tysięcy, nie, pięćdziesiąt tysięcy pewnie kosztuje samochód, więc zobaczymy i na pewno niedługo się udamy do salonu samochodowego, a wy zostawcie łapkę w górę, żeby na nas na to wszystko było stać.
Na kilka samochodów. Dokładnie.
Więc dzięki
Jeszcze
A ja też dostanę
wam serdecznie.
więcej łapek.
samochód.
Co?
Też dostanę samochód.
Stary, ty nie możesz jeździć samochodem.
Ty kartonem będziesz jeździł.
Za młody.
Ale taki mini.
M- Możemy ci, stary, skupić ten, kupić rower na przykład, no.
Rower.
I tam uważaj, stary, żeby w tym pudełku czasami się nie udusił.
Dobra.
No
Nie,
Albo wiesz
dobra.
już za późno.
co? Wiesz
Walnąłem się trochę w głowę, ale żyję.
Stary, staram się nie ruszać tym pudełkiem cały czas, ale dobra.
I tak trzęsiesz, jak nie wiem.
Dobra, cii, bo zaraz tobą rzucę.
Słuchajcie, bo musimy jakoś stąd wyjść, a wszystkie drzwi są za ten,
Nie, nie.
<laughs> Stary, to co
zabarykadowane przez T T T.
Ej, Jezu, ile ich tutaj?
zrobimy?
Co jest?
Nie ma chyba z tego, nie ma z tego domu wyjścia
Ej, mam pomysł.
To jest inwazja jakaś.
ewakuacyjnego.
Mam pomysł.
I tu też są, no.
Słuchajcie, z Ikei zostały mi narzędzia.
Co,
Ja, mi też, mi też.
Może zrobimy podkop.
będziemy podkop robili?
Tak, dawaj.
Serio podkop zrobimy?
No.
No.
Może wyjdźmy jakoś, podkopmy się tak w miarę do tyłu, bo widzicie, z przodu tutaj ich jest trochę sporo, a pewnie z tyłu...
Brawo. To jest armia, a nie poro.
Z przodu, stary, no właśnie, więc może spróbujmy jakoś się podkopać z tyłu, a zresztą z tyłu tam mamy kino, więc będziemy mieli najbliżej teren, nie będziemy się jeszcze tak dużo kopać, nie?
No to chodźcie do kina.
Więc przejdźmy przez to kino.
Dobra, idziemy do kina.
Okej, okej, dobra, ja nie mogę za bardzo tutaj biegać, żeby czasami nie ten...
Kurczę, ale ani razu nie, nie byłem w tej...
O, schodzimy po schodach, łop, łop!
Au, to boli, Szymek, au!
Łop, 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 łop,
Łop.
Ała!
łop, Łop!
Nie ma kino ziemniaków w tym kartonie.
<laughs>
Ale nie psuj, e, no nie.
Spokojnie, stary.
No musimy, no.
Dobra, to się naprawi, stary.
Ła.
Idź, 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 idź. Ja będę szedł z tyłu.
Kurde, ale jeszcze nie widziałem ani jednego filmu tutaj.
Ja będę szedł z tyłu. Spokojnie, no. Naprawi się to kino tutaj. Jesteśmy już za murem, czy jeszcze nie?
Kurde, ale to drogie będzie.
Chyba
Co wy zepsu...
Nie wiem.
jeszcze nie, nie?
To wy psujecie kino?
Nie, nie, nie.
Nie, nie, już nie.
To...
Już jest zepsute, stary.
A, to co ja będę bajki oglądał?
E, na telewizorze.
E, wy, u, do tego, Patisona.
Au!
U Patisona jest wielki telewizor przecież.
Blaszka, przepuść mnie, będę z przodu bardziej.
Dobra, dobra, dobra. Eh, o!
A, dobra, zadał się.
Jest dobra.
Dalej, idziesz, idziesz?
Jezu, jak tu ciasno jest.
Ała!
Dobra.
Wykopujemy się już?
Dobra, wykopujemy się, wykopcie, wykopcie, wykopcie.
Tak.
A!
O!
A!
A, dzień dobry.
Co się dzieje?
Tutaj w
Halo?
To co?
okularach, tutaj do jednego
Ała!
Kim wy jesteście?
miejsca, tu do dziury.
Halo, stop, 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 stop! Nie róbcie! Co?
Tu, pod drzewo.
Czemu ma T N T? Stop!
Pod drzewo, pod drzewo.
Co to jest? Mikołaj, to są jakieś żółte potwory znowu.
Spokojnie.
One to coś
Jakie
Stój!
robią.
potwory?
E, znaczy nie, to są...
Stać w miejscu, stać w miejscu, bo mój kolega wysadzi
To są miłe pluszaki, stary!
O!
Miłe pluszaki.
was, bo mój kolega was wysadzi.
Miłe przy...
I spokojnie.
Masz choinko!
I don't understand you!
Przepraszam, yy, ze mną można mówić.
Nie ro... E, ty... A, ty, ty on, ten mówi akurat po polskiemu. E, co?
Tak, witam.
E, ki, kim jesteście?
Mogę cię uderzyć?
Ja się nazywam... Jak pan mnie uderzy, to pana dopadną cała reszta minionków.
Oj, to nie, to nie.
Nie bij, stary, lepiej.
Ja jestem tłumaczem języka minionkowego na polski i nazywam się Neuracht.
Minionkowego. O, no, no.
A tutaj jest mój wódz, który zadecydował, że tutaj przyjdziemy.
Hmm.
E, ale czemu akurat zaatakowaliście nasz dom?
O.
Co tam się dzieje?
E, nic, stary, to są jakieś...
Yy, ponieważ... Z...
Rozmawiamy sobie między tutaj z Patisonem i Blaszką.
Ale przepraszam, proszę nie przerywać.
Hej, hej. Cii, ci, bo mam tutaj takiego dzieciaka, który jest w tym kartonie i on nie może wiedzieć, bo on się boi strasznie.
Okej, dobra.
E, my tutaj sobie z Blaszką i Patisonem rozmawiamy, w szachy gramy.
No właśnie.
Zostań w tym kartonie, stary.
Z tiktakami.
Okej, dobra.
Tak ma, Szymek.
E, szach... O nie, ty byłeś pierwszy.
A, bije koniem.
E, e, to w takim razie czemu zaatakowaliście nasz dom? E,
Przybyliśmy, bo znaleźliśmy u was w domu sejf, który jest dla nas bardzo cenny. I mówi, że jeżeli nie będziecie z nami współpracować, to nasi sojusznicy, czyli nasi bracia z przodu, wysadzą... A, będziemy was obdzierać ze skóry i
co?
To!
na ogniu będziemy was
O.
Mm.
piec.
E, oni mówią coś innego całkowicie, Miko, nie przejmuj się.
A nie, przepraszam, przepraszam. Nie, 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 nie.
Na pewno.
Powiedział, że jeżeli będziecie współpracować, to też dostaniecie nagrodę.
O!
A, o,
O, o.
Tak.
a.
Czekaj, ale to jak...
A nie, jednak nie, będziemy jednak obdzierać.
Nie, co?
Ja lubię tiktaki.
Nie, to jest co? Nie!
Jak ty powiedziałeś, tiktaki? Który to powiedział?
Ja lubię tiktaki.
Ten czarny, ten czarny.
Czemu tiktaki atakują nas?
Nie.
O co chodzi?
Nie.
Znaczy nie, żółte potwory szanowane.
Nie, nie, nie.
Proszę pod ścianę, spokojnie.
Jakie potwory?
No, mamy save, ale chyba nie będziecie zainteresowani zawartością.
Mamy mało. Jesteśmy bie...
Tam jakby nie ma pieniędzy.
Dokładnie.
To są jedyne pieniądze, jakie mamy.
Jak to nie ma? Co macie w tym sejfie, mówicie teraz, a jak nie, to skurujemy każdego po kolei.
Proszę, weź wszystko.
No, to jest tajemnica.
Chodzi o ten safe na dole?
Cii, nic, stary, gramy w szachy.
A, okej, dobra.
E, te,
Na
Dziwnie trochę.
dobra.
dole? Jak na dole?
Nic nie ma na dole.
Ni nic, nasz dom jest pusty całkowicie, ledwo co się wprowadziliśmy.
Na dole są hantle.
No właśnie.
Dokładnie.
Moi kochani, za chwilę wam coś pokażę.
Nawet aut nie mamy.
Jeżeli nie będziecie współpracować, to to was czeka.
Eee, co nam pokażesz?
Yy. No właśnie.
Zapraszam za mną.
Nie, gdzie mamy iść? O stary!
Nie, co?
Co, gdzie ty nas pro...
Za nami, proszę, bez, bez nerwów.
Czemu nas prowadzisz przez nasz dom?
Ja chcę
I szymeq, uciekajmy.
Zob-
spać.
Ej, uciekajmy, bo nie, dobra.
zobaczycie za chwilę, zobaczycie.
Stary, nie, nie mogę tak za bardzo uciekać, jak mam Mika w ręce, no.
No tak.
A o co chodzi?
Yy.
Nic, stary, gramy w szachy ciągle, szachmat teraz, ja wygrałem tę rundę,
No
No nie, no szymeq.
Patison.
nie.
A, okej.
Pilnuj ich, pilnuj ich.
Obstawiłem cię, Patison.
Użyję skoczka.
Stary, co wy chcecie? Co?
Oj, ale tutaj macie postawiony słup.
Co wy chcecie?
Zapraszam, zapraszam.
No to jest
Co? Ej, nie ma już tych minionków!
Co? O.
Czemu mamy się was bać, skoro ich już nie ma? Nie otaczają nasz dom nawet.
Gdzie on jest? Proszę zobaczyć, co was
Eee.
szymeq.
teraz otacza.
Mek.
Co?
Nie.
Co tam jest?
Co wy...
Moi kochani, a więc tak, jeżeli nie
Eee, nic, Miko.
Tam jest wieża.
będziecie z nami współpracować, to będziemy zmuszeni użyć naszych trzech minionoczołgów.
Miniono czołgów?
Eee, nic, Miko, oni tutaj pokazują nam e, książkę.
E, nie, one nie pokazują nam triki w szachy.
E, ale ciekawa książka. E, a, e, tak, miniono czołg to taki trik w szachach stosowany bardzo często. E, no dobra, e, ja cię, Miko, na chwilę. E, o, e, oj, sorry, rzuciłem trochę tym kartonem.
Ała!
E, o.
Ała, kurczę, rzeczywiście.
<laughs> Dobra, słuchajcie.
Ale mnie wszystko boli.
E, możecie zabrać te czołgi z naszego terenu?
Bo sąsiedzi wezmą policję i będzie na nas.
Nie zabierzemy, dopóki nie będziecie z nami współpracować i nie dostaniemy tego, co macie w skarbcu.
Ale przecież my współpracujemy! To wy nie współpracujecie z nami, stąd nie wyjeżdżacie!
Ralph, na mój sygnał strzelaj!
Nie, nie, nie!
Nie, nie strzelaj.
Nie, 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 nie!
O co chodzi?
Stop! To jest świeży dom, świeżo malowany, nie! Dobra, będziemy współpracować, będziemy współpracować, naprawdę.
Przecież jeszcze farbą pachnie niż nie, nie.
Tylko może na spokojnie usiądźmy sobie przy stole i, i na pewno wytłumaczycie nam, o co chodzi wam i tak dalej, co? Chodźcie, chodźcie do środka.
Chodźcie, żółte M M S-y.
Yy, to jak nie masz gdzie siedzieć z blaszka, to sobie usiądź na tym kartonie z Mikiem.
O, dziękuję, o to mi chodziło.
Au!
No.
<laughs> Dobra.
Ej, co tak uwiera?
E, nic, stary, mega jesteś ciężki, więc musiałem na chwilę cię położyć na ziemię, stary.
Nic, nic. Szachy gramy.
A co na mnie tak naciska?
I w szachy gramy.
Nic, nic, stary, spokojnie, jakbyś już nie mógł oddychać, to krzycz.
No bo...
Dobra, to co jest w ogóle w tym sejfie? Dlaczego wy chcecie ten? No...
Ja muszę do toalety wyjść na chwilę.
Co?
E, może iść do toalety?
Yy, może iść załatwić swoje potrzeby.
E, dobra, idź, idź, idź.
Okej.
E, e, dobra, to, to chodź szybko tutaj usiądź, stary, będziesz miał miejsce tutaj, żebyś nie uwierał już tego Miko.
Ale wracaj. Dobra. O, nice.
E, znaczy, żebyś...
E, znaczy Miko, znaczy szachy przesunęły się, no.
E, właśnie, przeszuknęły się szachy. E, dobra, to e, właściwie po co tutaj jesteście?
Właśnie.
O, Patison.
Albo stąd
Eee!
Wow.
odjeżdżacie, albo stąd odjeżdż- odjeżdżacie, albo wasz szef zginie.
Co się dzieje? Właśnie, no! Y, uważajcie, mamy...
O, właśnie, o.
Was jest tylko dwójka tutaj, a wasi przeciwnicy w ogóle nie wiedzą teraz. Stój, nie ruszaj się! Jeśli będziesz krzyczał w ogóle do swoich minionków, to pożałujecie. To jest wasz wódz, więc my mamy wodza tutaj. A w sobie w dwójkę z nami trzema nie poradzicie.
Odjeżdżać stąd już.
Wyjazd stąd, wyjazd!
Nie rozumiecie! Nie rozumiecie
Lopę wam rozwalę
Jak to nie...
nas!
Wyjazd, no chcecie zniszczyć
tych czołgów.
Nie rozumiecie!
nasz dom!
Ralf, celuj! Ralf!
Nie, nie.
Nie, stop, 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 stop! Nie, Ralf, nic nie rób!
Stój.
Uciekajcie stąd!
Stój, gdzie stoisz.
Nie nas nie rozumiecie, my chcemy być dobrzy!
Mamy waszego wodza. To czemu nas atakujecie trzema czołgami?
Mówicie o obdzieraniu skóry.
No bo wy myśleli, myśleliśmy, że jesteście zły, źli! No jak to jest możliwe, no? Mieliście być źli! Takiej informacji dostaliśmy.
Blaszka, nie psuj im tego czołgu!
Blaszka!
Zostaw!
Dobra, czekaj, to się naprawi, to się naprawi, poczekaj, poczekaj.
Stary, bo oni w każdym momencie mogą rozwalić nasz dom!
Łanu! Czekaj chwilę.
To jest tylko gąsienica, proszę pana, to jest tylko gąsienica.
Stary.
Cały czas działo strzela, może strzelać.
To, to się naprawi, o. I, i, i prawie...
Dobra, stary, bo oni będą strzelać, chodź tutaj!
A więc za chwilę się wkurzymy! Chcemy zobaczyć, co jest w tym sejfie.
Dobra, ale o co chodzi?
Nie.
A czemu wa- co to jest w tym sejfie?
Coś, co uratuje nasz świat!
Coś? My jeszcze nie zajrzeliśmy w końcu do tego sejfu.
Nie, to nie są banany, to nie są banany.
Wiecie co?
My nigdy w sumie do tego sejfu nie zajrzeliśmy, może faktycznie skoro...
Mnie, wiecie co, mnie zastanawia jedna rzecz, na serio, zastanawia mnie jedna rzecz.
No.
Dlaczego my gadamy z M M S-ami żółtymi?
Je...
Tiktakami.
Co?
Jak? Przepraszam?
Pan powiedział, to ten z nożem.
Ralf?
Nie,
To ja
Nie,
nie, stop, stop!
powiedziałem.
nie, stój, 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 stój.
Raz nie strzelaj!
Stój, gdzie stoisz?
Ja cię kręcę.
A więc tak.
Co jest w tym sejfie?
Sami nie wiemy, no! Nie zdradzono nam tych informacji.
Dobra, no to chodźmy już zobaczyć ten sejf, no. W sumie co nam szkodzi?
A niech ten pan schowa nóż.
Chodź, Patison, zostaw ten nóż.
Dobrze, już wyrzucam.
<laughs>
Ale nie rzucaj im tego noża, no.
Dobra, wyrzucił do basenu. Tam w sumie znajdują się gorsze rzeczy w tym basenie.
Wiesz, Dobrze.
Tiktaki jak wejdą do basenu, to się rozpuszczą, więc nie wezmą tego noża.
Ej, mądre, mądre.
Aha, no, mądre całkiem. Dobrze, tutaj jest sejf, ale proszę się odsunąć.
Wyjaśnijmy sobie jedno, panowie. Nie jesteśmy tiktakami, tylko normalnymi osobami, które też myślą.
A, miałem rację, jesteście M M S-ami.
A.
Nie M M S-ami.
A. Dobra, stary, nie patrzcie teraz, bo to jest tajne hasło.
Dokładnie, musicie zamknąć oczy, czy tam oko.
A zresztą nie wiemy, może tam jest w środku bomba, więc najlepiej wszyscy się gdzieś skryjcie. Bo nikt tego jeszcze nie otwierał.
Odwróćcie się. Plecami.
To ja za minionkami się chowam.
To ja też.
Dobra. Uwaga. Eee! Dobra, otworzyłem, chłopaki.
Co to?
Co? E...
Kucyki?
Jednorożce?
Znaczy... Co?
Tego szukaliśmy, tak, o to chodzi.
Co?
No tak.
Ej, wiecie co? Ja mam pomysł. E, może wejdźcie tak do środka trochę.
No to zabierzcie je może sobie.
No właśnie, wejdźcie do środka, zabierzcie je sobie.
Weźcie je sobie właśnie.
Weźcie.
Ej, zamknęli mnie!
No dobra, ale zróbmy coś takiego, że e, wy sobie zabierzcie te jednorożce, ale w zamian jeden z was musi zostać tutaj.
Ale...
O!
Bo wybierzecie nasze
My chcemy tego, co mówi po polsku.
Ale jak to ja mam zostać?
jednorożce, a wy jesteście takie słodkie.
Czemu ja? No ale przecież ja jestem twoim bratem.
Nie takie brzydkie słowa. A, no oni tak nie rozumieją.
<laughs> Co? Co on do ciebie mówi?
Co?
Dobra, to ty zostajesz w takim razie?
Ech.
Ale patrz, patrz po, na pozytywy, przynajmniej mówi po polsku.
No ja myślę, że ty... Jesteście takie słodkie, że musimy je zabrać. Nie wiem, co by Miko nam zrobił, gdybyś się dowiedział, że takie słodziaki tutaj są i nie zabraliśmy nawet ani jednego.
E, do, Miko chyba się gniecie aktualnie tam. Ja tam zostawiłem w ogóle tego, ja tam zostawiłem szachy na nim, co nie?
W kartonie? Ej, to może... E, trudno, stary, później, później go wyciągniemy z kartonu. E, dobra, nie mówimy mu kompletnie.
Dobra, a jak coś, to nie mówimy mu, co nie?
E, dobra, e, to co, to umowa stoi?
Ale je, jedna obietnica, proszę.
Tak?
No.
Będę mógł sobie zachować jednego jednolosca.
To z swoim szefem musisz, bo my dajemy mu wszystkie.
Okej. Dobrze, mogę zachować sobie dwa jednorożce.
Dwa?
Tak.
A!
A, dobra, to w takim razie niech tak będzie, no.
Ej, Szymek. A jak my wyjaśnimy Miko, że mamy jednego minionka w domu?
Bocian przywiózł.
O, tak, dokładnie, Patison.
O, super pomysł.
Hasło.
Dobra, to umowa stoi, to sobie bierzcie te jednorożce, super.
No.
A ty zostajesz tutaj, minionku z jednym okiem.
Ja się opiekuję Miko.
Na, nazywam się Neuracht.
Yy, cześć, No Life.
Cześć, minionek z jednym okiem.
Neuracht.
No i Waft.
To jest R, analfabeto.
No i trakt.
No i Racht, dobra no. Yy, a dwa
Dobrze.
Ale, ale...
miały zostać.
E, nie, ja dwa mam już, ja dwa mam już schowane.
A, dobra, dobra, w takim razie niech będzie.
Dobra, Szymek, wypuśćmy Miko może już, bo tam chyba się gniecie.
Dobrze. Stary, to nie jest ten Miko.
Ej, Miko.
Au!
To jest Miko.
Co?
Stary. Czemu skaczesz po Miko?
Tam jest Miko. Tam jest Miko.
Au!
To już nie ma Mika, to jest Miko, zostaw, nie skacz po nim!
No.
Zostaw! No dobra, to w takim razie zabierzecie te czołgi? Halo, no jaft.
Tak, zab- zabierzemy te czołgi, tylko dajcie mi się z nimi pożegnać.
Co? Dobra, no ale możecie żegnać się tam, co? O nie, to smutne trochę, ale...
No, na tym tle czołgu to naprawdę smutne.
No, bardzo smutne, a szczególnie, że ten czołg przed chwilą miał nas rozwalić wszystkich. No ale... No trochę szkoda, ale no to by było głupio, żebyśmy nie zabrali takiego, takich fajnego minionka, co?
Okej, dobra.
Ja bym wziąłem jeszcze czołg.
Mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze smakował ten cały M M M S.
Tylko gdzie on będzie mieszkał?
Mmm.
Ja to wszystko słyszę!
W misce.
Y, jak to? Znaczy chodź tutaj, M M S-ie, no, no, M... Minion...
No i racht.
No i Racht.
No i trakt.
Tak.
Dobrze, chodź tutaj.
Mówmy na niego Nojo.
Pa, pa, pa,
No life, chodź, chodź.
To no life.
pa.
O, odjechały nareszcie te czołgi, super.
Uff.
Y, to, no i Racht, ważne teraz, żebyś poznał naszego kumpla, którego trzymaliśmy w kartonie cały czas.
A no
To jest ten tutaj.
My.
właśnie, ciekaw jestem, kto to jest.
Tutaj, nie?
No, tu.
Tylko może zamknijmy ten safe, żeby nie wiedział, że już jest pusty.
A nie.
Ej, dobra, on jest tutaj, co nie?
E, Miko, Miko, wypuszczamy cię.
Tu. A nie, tu.
O, Hej, hej Biko, poznaj, to jest nasz nowy kolega.
<gasps> O, o, jestem. Co to jest?
Tik tak.
To jest żółty tik-tak, stary.
M M.
Ej, no wypraszam sobie, jestem...
Znaczy to jest Noira, Noirach, on się nazywa Noirach, stary.
No life.
No i rak.
Y Nie no, stary, to, że ma
Ale ja się go boję.
On jest...
jedno oko, to nie znaczy, że yy, nie ma serca.
Pa, zakoleguję się z nim, bo
Ale to jakiś cyklop.
Widzisz, jaki jest smutny teraz.
on nie... On jest tego samego wzrostu co ty, nawet niższy.
Miko, popatrz, co zrobiłeś. Popatrz, jak teraz jest, jaki jest smutny.
Nie płacz, nie płacz.
A jak ma na imię?
Miko, ty zawsze musisz wszystkich psuć, no.
No,
Nie płacz.
Miko, widzisz.
no, no ty tyktaczku.
Przytulmy go.
To jest...
Nie jestem tik-takiem!
To jest Neuracht, stary, Neuracht.
A jak masz na imię?
Można go mówić Noiri. To będzie...
Dobrze, Noiri.
Dobra, to nie płacz już,
Ej,
Nie płacz.
Noiri, okej?
przepraszam, ale tak się trochę czuję niekomfortowo, jak wszyscy.
Dobra, może się odsuńmy trochę, faktycznie. Dobra, chyba już jest bardziej komfortowo, co nie?
No.
No, w końcu.
Dobra, ale słuchaj, bo my tutaj robimy ogólnie takie nagrywanie z tego, więc ja bym już chciał zakończyć, bo ja to wszystko tutaj nagrywałem, więc mam
O!
Co?
nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, bo jedna łapka na, na odcinku to jeden dolar w naszym świecie, więc yy, zostawcie, bo zbieramy na samochód, a teraz będziemy już musieli duży, duży chyba bus kupić, żebyśmy wszyscy, wszystkich pomieścili.
Ej, nie dotykaj mnie! O, przepraszam!
No więc zostawiajcie łapki w górę, trzymajcie się, zostawcie także suba. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już niedługo, który już jutro na kanale. Cześć!
Cześć.
Pa.